Mam takie pytanie. W swoim programie wyborczym mówił pan, że jest pan za tym, aby zmniejszyć liczbę radnych. Jak pan chce tego dokonać?
No, jest to rzeczywiście bardzo trudne. Ja wiem, że się to nawet na forach troszeczkę wyśmiewano. Ja po prostu sobie brałem tutaj do serca fakt, że Nowym Jorkiem rządzi 5 radnych i tylko kilku, i to zawodowych, a naszym miastem no, rządzi 20 paru radnych. I miałem nadzieję, spoglądając na status, że takie coś będzie możliwe. Jest możliwe teoretycznie. Bardziej była to demonstracja mojego stosunku właśnie do braku personalizacji odpowiedzialności. Za tego typu deklaracją programową kryło się to, żeby Rada była bardziej, ja chciałbym tego, żeby odpowiedzialność Rady była większa, bardziej spersonalizowana. Zmniejszenie jej dawałoby taki po prostu skutek i w związku z tym taki postulat miałem. No a czy to się uda zrealizować, zobaczymy w czasie.